Hejko, witajcie! Do obróbki zdjęć według mnie najlepszy jest Lightroom. Podkreślam, według mnie. Ale co w przypadku, kiedy nie chcemy płacić subskrypcji za Lightrooma albo potrzebujemy program tego typu okazjonalnie? Czy warto wtedy inwestować w płatne programy typu Lightroom? No to zależy. Ale jeśli nie musimy za coś płacić, to generalnie jest to na plus. Pokażę Wam trzy alternatywy podobne do Lightrooma i Photoshopa za darmo, z których możecie korzystać. Za darmo. Nie będę tutaj mówić o Canvie, o Gimpie, o Inkscape i o innych tego typu programach, ponieważ to są programy typowo do tworzenia grafiki. Zrobiłam mały research i znalazłam takie trzy programy, które najbardziej są podobne właśnie do Lightrooma, Photoshopa, które mają podobne funkcje, są podobnie rozbudowane i szczerze mogę Wam je polecić. Są to Photopea, Rafterape i Darktable. Darktable. Photopea. Wchodzicie na photopea.com i zaletą tego programu jest to, że możecie używać go w przeglądarce. To jest o tyle wygodne, że jak potrzebujecie na szybko robić jedno zdjęcie, no to to zdecydowanie Wam wystarczy. I teraz to jest miks angielskiego i polskiego, więc powinniście się tu odnaleźć. Tutaj przeciągamy jakiś swój pliczek, następuje wkładanie tego do środka i mamy tą naszą gitarę. Na dzień dobry możemy temperaturę zrobić zimniejszą, cieplejszą. Takie podstawowe rzeczy, które po prostu pomagają jakby w korekcie ekspozycji. Cały ten interfejs wygląda po prostu jak Photoshop. O, powiem Wam, troszeczkę inaczej działają skróty. A Ctrl. Nie działa funkcja cofnij. Kolejna aplikacja z takich polecajek, która wygląda podobnie jak Lightroom i jest darmowa. To jest właśnie ten Rafterape. Można tutaj korygować sobie ekspozycję, pięknie wszystko jest, nawet są, zobaczcie, krzywe. Możemy niwelować cieniami na zdjęciu za pomocą krzywych. Także jeśli chodzi o podobieństwo do Lightrooma, to jest bardzo duże. I też tu można coś wyostrzanie. Ło, panie, tu wszystko jest. I ta trzecia, Darktable, według mnie najmniej intuicyjna, bo ja naprawdę bardzo długo <laughs> szukałam, w jaki sposób zaimportować to zdjęcie w ten program. Ale to nic, no teraz chcę coś z tym zdjęciem zrobić i też robi się, no jest to troszeczkę bardziej uboższa wersja, ale od biedy też można w tym programie jakoś podziałać. Promień, kalibracja, no ja, balans bieli, proszę, o!
Ledwo to znalazłam. Działa nam to? Działa. Ja bym korzystała z tego programu pierwszego i drugiego, a ten trzeci jako taki może awaryjny, chociaż może komuś się ta wersja spodoba. Jest tyle aplikacji, które są bardzo podobne do Lightrooma, to dlaczego ja ciągle płacę za Lightrooma i dlaczego ja Lightrooma używam? No te programy, co Wam pokazałam, są dobre, ale do obróbki no może jednego albo kilku zdjęć. Jednakże, że ja robię tysiące zdjęć w ciągu miesiąca, to ja potrzebuję programu, który ogarnia wiele zdjęć jednocześnie. Ja do Lightrooma wkładam sobie na luzie 1000 zdjęć i nie ma z tym problemu. Te programy są do obróbki tak naprawdę tylko pojedynczych sztuk. Nie wiem jak te programy. Tego akurat nie sprawdziłam. Ale Lightroom ma aplikację na telefon, także ja mogę też na szybko coś w telefonie obrobić. No i nie oszukujmy się, no w Lightroomie jest więcej rozbudowanych funkcji. Także znowu taka moja teoria, że to, co jest droższe, płatne w fotografii jest lepsze i to samo się też sprawdza w Lightroomie. Jeżeli robicie zdjęcia okazjonalnie, szukacie programu budżetowego, którym dla przykładu 1, 2, 3 zdjęcia obrobicie dla siebie albo dla kogoś i nie robicie 10-15 reportaży w miesiącu, to jak najbardziej w tego typu rzeczy idźcie, nie płaćcie z Lightrooma, chociaż nie jest to w sumie drogie. Lightroom z Photoshopem, nie wiem ile kosztuje teraz, 15 euro, coś w tym stylu na miesiąc. Sami musicie zdecydować, czy by się coś takiego kupili. Jeśli to, co powiedziałam, było dla Ciebie jakkolwiek wartościowe, subskrybuj mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Buźka.